Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie nie do końca o uczciwej osóbce. Więc na początek zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem i żeby Was nic nie ominęło. Już mi się skończyły odcinki na zapas. Ten wlatuje dzisiaj w dzień nagrywania, kolejne będą wlatywać za następne dni. Teraz mi brakuje mało do następnego levelu, więc możecie mi dawać momo, bardzo będę wdzięczna za to. Wlatuję ten odcinek dzisiaj, dlatego że nie chcę czekać z tym, co mam wam do przekazania. Tak w ogóle, już za kilka miesięcy mija rok mojego kanału. W dzień założenia kanału założyłam jakby konto na Momio, więc można... Tutaj też zapraszam Was na mój hashtag, gdzie odliczam codziennie do wakacji, więc myślę, że bardzo fajnie. Teraz zostało do wakacji 79 dni bez weekendów i 111 dni z weekendami. Więc no, myślę, że można czasami wpaść na ten hashtag. Dzisiaj porozmawiamy sobie o osóbce, która nie do końca jest uczciwa i na przykład odgapia ode mnie odcinki. Będzie to osóbka tutaj. Więc ogólnie ja Wam pokażę odcinki, które osóbka ode mnie odgapia. Na przykład jest to odcinek lub w danym kolorze. Ja dodaję takich kilka. Już mam dodane dwie części i no jakby dla mnie jest to średnie, gdzie odgapia ktoś ode mnie odcinki. Na przykład kolejnym odcinkiem Niespodzianki Momiowiczów. Też nagrywałam taki odcinek. Osóbka podpisuje na przykład, wiecie, część druga. Ja tak podpisuję, w sensie no z podpisywaniem to wiecie, to jest nic. Ale no tutaj też chyba dodała, z tego co się nie mylę, post, kogo pozdrowić. Ja taki post też dodawałam, więc tak jakby Wam nie polecam tej osóbki. No ale wiecie, tutaj mogę Wam pokazać, nawet ona mnie zablokowała, bo ja napisałam do niej, żeby usunęła te filmiki i tak dalej, co zawierają one treść, którą po prostu ja wymyślam, bo wiecie, to wymyślić sobie filmik wydaje się może łatwe, ale jak się nagrywa więcej odcinków, to nie zawsze jest to łatwe. I no też trzeba wymyślać, więc tutaj jest ta osóbka, no więc ta osóbka po prostu nie jest do końca uczciwa sama ze sobą, nie jest uczciwa ze swoimi widzami. Chciałam, żebyście wiedzieli i no osobiście ja nie mówię tutaj, że ma jakąś złą twórczość, bo nawet fajne i też Robloxa tam widziałam, że nagrywa na przykład tutaj. Ale odgapianie od kogoś odcinków na pewno nie zaprowadzi jej jakby za daleko, więc wiecie, no naprawdę nie róbcie tak, bo nie jest to zbyt fajne i takie coś was nie zaprowadzi do tego, żeby coś w życiu osiągnąć. No, więc to już na tyle w tym odcinku. Więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, buziaczki! Jeszcze sobie złapałam zwierzaczka animo.